Tak więc przyszłam na chwilę tylko z Wami się przywitać ze ściereczką i płynem, bo zabieram się za mycie tego lustra, które jest do połowy upaćkane małymi rączkami. Ale jakoś umalowałam się, więc muszę je umyć. No i ogólne porządki. Nikolaj męczy śniadanie, męczy i męczy. Więc zabieram się za pracę, później obiad i później pokażę Wam w wolnej chwili moją perełkę, o której już chyba kiedyś Wam wspominałam. I podczas tego, że mi się coś skończyło, znowu wzięłam ją i zaczynam znowu kończyć, bo to tam już dużo tego nie zostało i muszę kupić sobie drugi, drugą, tą samą rzecz, bo jest po prostu fajna. Super, naprawdę jest super, ale to Wam opowiem yy, może nie teraz, tylko jak skończę sprzątać. Nikola doje śniadanie. No właśnie, więc zaraz się zobaczymy. W małej przerwie przyszłam tutaj, by pokazać Wam tą perełkę, o której Wam wspomniałam no chwilę temu. Przez ten czas zdążyłam ogarnąć cały pokój. No, prawie cały. Yy, I nie wiem, może kogoś zdziwię, może nie, ale, ale mam tutaj podkład z firmy Bell. I właśnie to jest ten podkład, do którego teraz ponownie powróciłam. Yy, możecie go dostać, nie wiem, na pewno w Biedronce, ale nie w każdej i chyba w Rossmannie chyba weszła yy, szafa Bell, ale też nie w każdym. I powiem Wam, że on jest naprawdę, już zapomniałam o nim, ale on naprawdę ma takie dobre krycie. Powiedziałabym, że lepsze niż y, True Match z L'Oreala. Tak, ja mam taką cerę bardziej problematyczną, nie jest ona jednolitego koloru, jakieś ostatnio wypryski, yy, jakieś kurcze zaczęły mi wyskakiwać, a pochwaliłam się jakiś czas temu, że poprawiła mi się cera. No i poprawiła mi się faktycznie. No tylko, że jak to powiedziałam, zaczęło mi wszystko kurczę na złość wyskakiwać, ale na moje przebarwienia, na różne te krostki, nie krostki, naprawdę jedna warstwa jest super. Więc ja mam o numerku zero dwa, to już taka końcóweczka, koń, końcóweczka.
I jak będę w jakimś, nie wiem, czy w drogerii, czy w Biedronce, kupię sobie jeszcze jedną tą tubkę. Wiem, że kiedyś, kiedyś była ona taka słynna, był on taki słynny na YouTubie i dużo osób go polecało. Ja kupiłam chyba wtedy dwie tubki, jedną zużyłam, potem zapomniałam, używałam inne, a że skończył mi się podkład z Bourjois, to zaczęłam y, wykańczać resztki, bo tak wiecie, jak się ma kilka podkładów, to trochę tego się zużyje, <laughs> trochę tego, tego się przetestuje, trochę tego i potem trzeba dokańczać, więc mało go jest, ale on jest naprawdę fajny, więc Wam polecam. Jest strasznie mi gorąco, pora już właściwie na wstawienie obiadu, więc zaraz zabieram się za obiad i przyniosłam sobie te pudło z tymi kosmetykami yy, z kalendarzy adwentowy, z kalendarzy adwentowych, tak, to całe pudło już Wam pokazywałam zresztą. No tego trochę jest, yy, i kolorówka, i pielęgnacja, no i wszystko. Yy, I nawet jakieś takie gadżety, tutaj płatki chłodzące. Yy, I pora to poukładać, bo te lusterka muszę też gdzieś, nie wiem, po, pochować. Albo może każde lusterko włożę do każdej mojej torebki. O, <laughs> właśnie, bo tak to przekładam sobie. No i pora się tego trochę poukładać, pozbyć, bo stoi to tak pod stolikiem i to mnie tak denerwuje, więc muszę to w końcu poukładać. Dużo tego jest, to jest dość ciężkie, a pudełko dam Nikoli do y, chowania swoich figurek z jajek, bo ona ma tego też bardzo dużo. Y, więc co, ja zabieram się za szykowanie obiadu. No i w międzyczasie tam jeszcze troszeczkę pogarniam, powyjmowałam już te kwiatki. Tam stoją moje takie ala peonie, tylko muszę jeszcze je ułożyć, nawet tak tego nie widzicie, większość magnesów widać jest u Was, tam są tulipany, jeszcze są tulipany i napisałam wiadomość, bo mi się przypomniało, że zamówiłam w zeszłym roku, już dawno, dawno wakacje, na Ali bukiet białych tulipanów i one do tej pory do mnie nie doszły. Już pisałam do sprzedawcy, powiedział, że wysłał ponownie, ale jednak nie wysłał, więc wczoraj napisałam kolejny raz, że to już troszeczkę za długo yy, trwa. Kurczę, co to jest? Podlewałam kwiatki, widzę, że tutaj wodę przelałam, więc <laughs> muszę teraz to powycierać.
Obiad wstawiony, już się robi, wszystko pokroiłam dzisiaj na obiad. Co zauważyliście, dużo zielonego, czyli będzie krem z zielonych warzyw. No oprócz marchewki, marchewka jest pomarańczowa, ale tak, żeby troszeczkę innego smaku było. Więc y, tutaj mi się wszystko dusi, teraz wkładam resztę. I taki będzie szybki dzisiaj y, zielony obiad. A wasze dzieci lubią zielone warzywka? U mnie Nikola ostatnio się dopytywała się, mamo, kiedy będzie na obiad brokuł i kalafior. Więc dzisiaj powiedziałam, że będzie krem z brokuła i z kalafiora. Mówię, tak, tak, więc ym, ostatnio jak robiłam, smakowało, wszystko zjadła. Już gorąco mi się zrobiło. Więc no co, kończę. I tak myślę, myślę o tych kosmetykach i chyba część z nich od razu włożę yy, pod prysznic, żeby był, żeby nie wykorzystać, no bo kurczę, trzymać to wszystko bez sensu. Po to to one są, żeby je korzystać, nie trzymać na jakieś późniejsze czasy czy na jakieś wyjazdy, bo na razie nam się takie nie szykują, więc po co to chomikować? I zawitał już wieczór, ciemno się zrobiło. Ja przyszłam z kubkiem gorącej herbaty. Au, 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 au. I wzięłam sobie coś do osłody. Coś, co kupiłam przed świętami, na święta, ale już chyba pora to zjeść. Więc wzięłam, oczywiście, że tego naraz nie zjem. Więc mam tutaj principałki, kiedyś bardzo, bardzo je uwielbiałam. Yy, do herbatki. I obejrzę może coś w telewizji. Ewentualnie popatrzę coś w telefonie, ogarnęłam dopiero co te kosmetyki, te małe próbki, nie próbki, wszystko z Balea po niemiecku i musiałam sobie w tłumaczu szukać, żeby przetłumaczyć, co do czego jest, bo znaczy wiadomo, jak było żel pod prysznic, peeling czy em, balsam, no to okej, nie musiałam tego tłumaczyć, no bo <laughs> wiadomo, ale te różne inne, pod coś tam było, coś pod oczy, na twarz, już nie pamiętam, to musiałam <laughs> sobie tłumaczyć, trochę mi się z tym zeszło, trochę to poukładałam pod prysznic, więc użyję i tych buteleczek małych się pozbędę. Zobaczymy w ogóle, jak ta marka Yves Rocher się sprawdzi, bo ja wcześniej nigdy nie miałam styczności z tą firmą, więc zobaczymy. Powiem Wam, że mam tą opaskę. O, zobaczcie, jak mi się zsunęła. Ona masakrycznie, nie wiem, czy to u mnie tylko, ma z tyłu taką gumkę, czy tylko u mnie, czy u wszystkich Was te gumki, te opaski się zsuwają. Ta jest z takiego może innego materiału, bardziej śliskiego, znaczy śliskiego tak nie widać, ale ona jest taka bardziej sztuczna.
I ona mi się strasznie zsuwa. Fajnie wygląda, ale się zsuwa, więc trochę jestem zawiedziona. Myślałam, że będą lepiej się utrzymywać. Dobrze, że nie zamawiałam sobie ich więcej, bo chyba jednak, chyba jednak nie będę ich zamawiać. Fajnie wyglądają, ale no nie będę przecież wsuwkami sobie podsuwać. Więc no nie wiem, może do jakiegoś innego uczesania, może do rozpuszczonych włosów będzie lepiej się trzymać, albo spsikać lakierem, może wtedy będą takie bardziej szorstkie i tak nie będzie zjeżdżać, więc ciekawe jak tam u Was, jak, jeśli macie te opaski z Ali, jak Wam się sprawdzają, bo u mnie ta, akurat ta, yy, kurczę zjeżdża. Szkoda, bo fajnie tak, yy, fajnie wygląda na głowie. Więc kochani, ja się będę żegnać, bo yy, trochę muszę odpocząć. Yy, jak widzieliście, krem został zjedzony cały. Nikola na początku musiała się przekonać, ale potem zjadła całą miseczkę. Znaczy nie miała całą połowę <laughs> miseczki zjadła, więc y, smakował zielony krem z grzanką. O, tak Nikola powiedziała i, i z, jeszcze dosypała y, pestki dyni sobie i słonecznika jej troszeczkę, więc, ale też zjadła, więc na, ty, na dzisiaj to wszystko. Będę się z Wami żegnać. Kurczę, miałam ogólnie dzisiaj <laughs> nagrać um, test tego podkładu z Eveline, bo on tak leży, leży na widocznym miejscu w łazience, żebym pamiętała o nim. I ja jeszcze go nie, jeszcze go nie używałam, a jestem go bardzo, bardzo ciekawa. No więc mam nadzieję, że uda mi się wkrótce ym, coś takiego nagrać, przetestować, zobaczyć, jak on będzie się sprawdzał, czy zakryje moje tu wszystkie te... No, ale się świecę. <laughs> Więc dobrze, żegnam się z Wami już ostatecznie, więc pa, pa, pa. Buziaczki sto dwa, zobaczcie, choinki nie ma już, powrócił ten Nikoli domek. No i jej laleczki, więc do następnego.